Zobacz, dziewiętnastego lipiec, a farmerek sobie jeszcze czereśnie je. <laughs> Taka bieda, kurde, aż szpaki nie zaglądają. Ty, omijają z daleka dziurę. <laughs> I dobrze. No. Bardzo dobre. Mm. Siemanko, siemanko. Witam Państwa serdecznie. Dziś sam, kurde, pracownicy walą w kulasy. No ale nic, trzeba za- zacząć dzień, mimo że już dawno się zaczął. Mamy wtoreczek, proszę Państwa, dziewiętnasty. Yy, imieniny Wodzisława i Wincentego. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądającym i wspierającym. Siemanko. Proszę Państwa, z rańca wysłałem do kilku z Was miodek i nie tylko, jakieś mleko, jakiś serek i takie inne sprawy, nawet pomidorki. Tak więc kto co dostanie, niech się cieszy i niech nikomu nic nie mówi. Ja co poniedziałek będę się starał osobom zasłużonym yy, z tej oto ściany. Tak, chyba wszyscy są na tej ścianie. Może kogoś nie ma, nie wiem. W każdym bądź razie mam w sekretnym miejscu zapisane, komu coś należy co najmniej. I to będę się starał wysyłać, jeśli tylko czas pozwoli, poniedział- co poniedziałek lub wtorek, jakoś z początku tygodnia, po kolei kilku osobom. No, dobra, ale tyle tytułem wstępu. Łukasz, gdzie jest Łukasz, kurde, i Jasiu, bo Jasiu też jest z nami, tylko że nie na farmie teraz. Kurde, zgrzeszyli, poszli gdzieś do Biedronki, kurde. Tak więc e, idę do roboty sam. O, dziś, proszę Państwa, dzień koszenia traw. Mógłbym to jutro zrobić, ale się boję, że jutro będę co innego robił. Mam tyle planów, że kurde, rób, póki wymyśliłeś dobry plan. Plan jest taki, że najpierw jadę skosić zieleninę kurom. Yy, przy okazji skoszę właśnie mm, winogrona swoje, bo wymagają, więc yy, robiąc taką dobrą robotę, ale taką kurde, no, na którą bym nie wyłożył to paliwo, to nakarmię kury, dzięki czemu zniosą jakieś jajka lepsze i może większej ilości, więc to paliwo się delikatnie zwróci, dlatego warto jednak pojechać i te e, winogrona obrządzić, a później kurde rotacyjna wchodzi do gry. W końcu to narzędzie, które dostałem kiedyś z YouTube'a, znalazło swoje zastosowanie na farmie, proszę Państwa. Podsypywać tym zaje bardzo dobrze trawę. Jak one wydziubią już tam wszystko, to sobie dobrze jest wziąć, o, tak, sobie podsypać. No, elegancko, proszę Państwa. No i teraz to luks, nie? Zobaczcie, tamten rząd tylko ostatni zostawiłem, bo tam jedna roślina rośnie, a tutaj to już widać elegancko. Pierwszy rok najważniejszy, żeby to korzeń trochę się rozwinął. Drugi rok pójdzie na pień, to już będzie miał metr. No, trzeci rok na koronę i czwarty rok, kurde, będziemy z koszami tutaj chodzić i zbierać winogrona.
Pszczoły dziś mają pierwszy dzień od, kurde, może z tygodnia może, gdzie mogą cały dzień właściwie sobie latać do woli. O, no w miarę, w miarę się ruszają, no. Tak więc jest nadzieja. No z tym ulem mam tylko problem, kurde, matki nie mam. Się przydałoby dzisiaj zajrzeć, może jeszcze jakimś fartem przez tą nudę, jak one teraz były w tych, te duże rodziny w ulach. Może gdzieś tam stworzyły jakiś matecznik, można by było przełożyć ramkę wtedy, bo już tutaj jak dałem larwy młode, to właśnie nie zbudowały, no chyba że jest teraz wyciągnięte, bo tam jeszcze coś tam było tych larw, nie? No to też należałoby sprawdzić. No ale nie zbudowały nic, więc, więc no jeszcze widziałbym ratunek w podaniu matecznika, ale o tej porze roku to już też nie tak łatwo. No, ewentualnie matkę kupić unasienioną, no to by było najlepsze rozwiązanie, no ale wiecie, yy, około sto złotych, z osiem dych, sto złotych pewnie trzeba by dać. A tutaj no kurde, nie wiem co z tą właśnie rodziną, skoro ona nawet tych mateczników nie ciągnęła, żeby nie było, że to będzie zaraz one zetną tą matulę, nie? Nie wygląda zbytnio, jakby one chciały matki. To jest podejrzana sprawa. Nie wiem, muszę jeszcze w internecie pogrzebać, bo wczoraj szukałem informacji, no nie mogę znaleźć o takim przypadku, że po prostu podajesz e, czerw, larwę młodą i one nie ciągną tych mateczników, mimo że matki nie mają, nie? Po prostu komórki puste, miodu teraz ubywało, bo bez poży-, znaczy pożytek jest, ale pogody nie było. No, pierzgi mają, nigdzie mleczka nie zalewają, nigdzie nie widać żadnych yy, tych, no żeby z pszczoły stworzyły sobie trutówkę, nie? Że mleczkiem po prostu zaczynają karmić pszczoły, robotnice i tam po jakimś czasie one zaczynają trutowe jaja niezapłodnione składać. No nie wiem, nie wiem, kurde, no najtrudniejszy ul w tym roku w pasiece u mnie. Jeszcze takich, no, takich skomplikowanych akcji nie miałem. Co do rotacyjnej, to tutaj jest plan to wykosić, bo będzie jeszcze, no za dwa miesiące będzie tutaj, kurde, ta ognicha kwitła sobie ładnie, bo w tym gąszczu to słabo będzie, nie? A tak, żeby teraz odkryć, teraz słoneczne dwa tygodnie, to to wszystko wzejdzie pięknie. No, za tydzień zebrać, to gdzieś wywieźć, to kur pewnie wyścielić im sad, nie grzebią. No, to wszystko. To jest. E? Napiłoby się? Nie? Później? No co ty taka dzisiaj chuda? Nie napita.
Zobacz się przyjrzyj, kukurydza z lutego, człowieku. Nie ma co tu żałować, to trzeba kosić wszystko. Jak tam kurczaki? Może być? Gorąco trochę. Kurde, trzeba odchylić, ty. Żeby te nie zeżarły. Zaraz. <clears throat> Jakieś koty dzikie. O. Się przewietrzyć się. Dobra. Myk jest taki, że... Czekaj, czekaj, co ja chciałem zrobić? Rozwalamy to? Rozwalimy, niech se kury tutaj kurde robią co chcą. Jo, bo miałem z początku zamysł, że se czapkę zostawię i one niech sobie ściągają. Ale to trzeba wszystko od tego, żeby to one jak najszybciej wzięły, rozwaliły tutaj wszędzie. Rozścieliły. O, jak pszczoły zasuwają. Aż tutaj słychać. No i dobrze. Będzie miodek. Może. <laughs> Te małe kurki w chrzanie siedzą cały czas. Jak karmię one wszystkie z chrzanu. Tak wypierdzielają. Śmiesznie wygląda. Wam powiem. No, takie jajcarskie te kurki od tomatinki. <clears throat> Takie półdzikie. Zobacz. No, śliweczka. Kurde. <clears throat> Fajnie pachnie. Śliwowica. No, ale kozom strach dawać. Ogólnie kiszonkę strach dawać. Kurde, jak je... Yy, ten... Jak one jakieś problemy od zielonki miały, <laughs> według weterynarzy, to, to dopiero z kiszonką. Człowieku, to kurde, wszystkie zdechły. Naraz. O. <clears throat> Nie wszystkie leczyłem, nie wiem czy mówiłem. Dla sprawdzenia i z niedowierzania, nie? W to wszystko, co się działo. Postanowiłem parę kóz nie leczyć. Mimo że kupiłem zastrzyki. I drugi raz nie odrobaczałem też. Nie było sensu. W tej chwili na pewno są bardziej zarobaczone niż wtedy. <clears throat> Nic się nie dzieje. No. Ale to już Szkoda. Szkoda gadać. Zostawić tą folię? Czy uciąć? Kurde. Nie wiem. Utnij może. A co zostaw. Se pozbierasz, jak, jak kury się z tym rozprawią. Weź tylko to. O. Jak prawy nie mam, kurde. Taki ze mnie farmer jak, jak z ciebie. <laughs> Aha. Laj, laj, laj. Nic mnie nie goni, mam wywalone. Kurde. Jeszcze kiedyś człowiek za tym pieniądzem gonił. Teraz to już wywalone po całości. Pieniądz dzisiaj jest, ma jakąś wartość, jutro jest więcej albo mniej, a i tak wartości nie ma zbytnio. To co tu się przejmować, brać, brać do bani? Ważne, żeby miód był, mleko, jajko, warzywa trochę. Na jakieś tam podstawowe rachunki, grosik. Wszystko, człowieku. Kurde. Żebym miał dzieci, to bym, kurde, nie wiem, się spakował. Łajbę jakąś kupił i, nie wiem, pływał po oceanach przy brzegu. Do końca życia. Raczej. No, kurki sobie wyścielą. Proszę ciebie. I robaki pod tym będą chodziły, one sobie będą odgrzebywały i będą robaki jadły. Się rozumiemy. O. No, będzie sobie to sukcesywnie odpadało. O, zobacz, jaka fajna ściółka. Trochę przegnite, bo było trochę dziurawe. <laughs> Koza by mogła zachorować, człowieku. <laughs> Konia będę miał za sto tysięcy. Konia będę tym karmił. <laughs> No, kura nie pogardzi, rozgrzebie, będą robaki w tym. Dawaj następną.
Już teraz mam wprawę. O, widziałeś? Jak stary doktor, kurde. Pierwsze cięcie skalpelem. Otwieramy, doktorze. O, tak pan może. <laughs> O, cyk. A można by było tak zrobić w sumie. Nie pomyślałeś od razu. Następnym razem. Ach. O. Jeszcze folia dobra, żeby drzewko opatulić na zimę. Biała. No. O. O Jezu, jaka ciężka robota. O Boże. Wszystko boli. <laughs> No, takie bele, żeby miały być dobre, to one nie mogą przeciekać w ogóle, nie? I w odpowiedniej, w odpowiedniej porze muszą być zebrane. Że to byle farmer to tego nie ogarnie, nie? Trzeba się znać. Tam coś chyba się dosypuje też do tego, czy nie? Coś mi się kojarzy, że można posypać czymś do zwijania przed zwinięciem. Teraz to wszystko wymyślą ludzie. O. Tylko robić nie ma komu. <coughs> O. No i tyle. Co tu więcej świrować? Pawiana. No tu mokre. Widełkami można by było to rozciągnąć trochę. Byłoby lepiej może. O, no tutaj powoli rozciągają. Zobaczcie. Już kawałek rozciągnięty. Podpalić to, kurde. Popiół też dobry. O. Zobacz. Jak tu profesor ogarnie zaraz. Będzie elegancko. Cyk. O. A jaka to dobra robota jest.
No już pod spodem to jest w miarę takie. Tylko że to ni kiszonka, ni siano, nie? Takie wilgotne siano, ale pachnie ładnie, no. Podkiszone. <clears throat> O. No i starczy. O. Kurki zrobią robotę do zimy, to człowieku. Śladu nie będzie. O. Wyścielimy sobie brzoskwinie, żeby robaczki przetwarzały wszystko powoli. Będzie zasilone drzewko, zobaczycie. Za rok to tu kurde skrzynka tych będzie brzoskwiń. Tu i tu. O, jeszcze drzewek będzie można kupić na jesień, posadzić. Kurde, ty swoje paulownie najpierw wysadź. Też robota dobra. No. Zaprzęgnę Jasia i Łukasza. Coś może się ogarnie. Teraz ładna pogoda będzie. Kilka doniczek gdzieś tam można posadzić. Zawsze to za pięć dziesięć lat będzie super, jeśli one urosną tak jak powinny. Ja tu początek. O. Zobacz. Kleci fajnie. Liście to to z, z olchy. Z nad jeziora trawa, dlatego ona jest jaka jest, nie? Bo późny pokos na koniec lata, a akurat pogody nie było i, i temu rolnik nie wziął prawdopodobnie, nie? To się nie nadawało zbytnio dla zwierząt. O, to, to, to. O. No, pod tym robaki to będą na pewno wychodziły i będą przerabiały tą trawę. Zamienią na humus. Wiecie, że w hodowli kur można w sezonie wiosenno-letnim już do jesieni Można trzydzieści, nawet więcej procent zapotrzebowania paszowego sobie zrekompensować zielonkami i robactwem. Kura jest w stanie na dobrych wybiegach, dobrze utrzymywanych wybiegach, około właśnie trzydzieści procent spokojnie w lato tego zapotrzebowania na żywienie sobie uzupełnić, tak? No, więc sobie pomyślcie, że nie wiem, z pięć tysięcy wydajecie na utrzymanie kur przez pięć miesięcy. No to jeśli z tego odejdzie wam, no załóżmy dwadzieścia pięć procent, to już jest ile? To jest tysiąc trzysta, tysiąc pięćset złotych. Ja na szybko, co? Policzyć. No, tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Jakoś tako chyba. Wyższa matematyka. Policzcie szybko w komentarzach, piszcie, będę wiedział. No, więc to jest różnica, no, bo za to możesz kupić na przykład dwa rzuty kurczaków plus pasza na start. <clears throat> W następnym sezonie, nie? Ogólnie. Albo możesz kupić, kurde, trzy ule i je zasiedlić, nie? Możesz kupić dwie rodziny. Jeszcze ci zostanie, kurde, na paliwo. Wiesz, o co chodzi. To te oszczędności możesz w ten sposób zainwestować, później sobie z miodu wyciągniesz po dwóch, trzech latach. No, że ta oszczędność się okaże zyskiem w postaci paru tysięcy. No. Tak się robi hajs, proszę Państwa. No ja będę was uczył, kurde, biznesy robić. O. Uczył biz- biznesy robić ten, co kiszonkę rozdupca na łysym wybiegu kur. To jest łeb.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.